Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj sobie pojedziemy z tym oto makijażem, także trochę błysku, trochę matu, trochę się tutaj będzie działo, a wszystko za sprawą cieni z kalendarza adwentowego. Tutaj widzimy przedostatni rząd, unikat, puszek, pył księżycowy, sasanka oraz festiwalowy. No i widzicie je również na zbliżeniu, jak wyglądają. Starałam się też zrobić jakiś swatch w różnym świetle. Unikat, puszek, pył księżycowy, tak jak widzicie na załączonym obrazku w tym momencie. Unikat i kolega Puszek, i kolega pył księżycowy. No i tutaj od góry mamy porównanie, to jest unikat i zimno-ciepły, także na górze unikat, na dole zimno-ciepły. Nie widać tutaj moim zdaniem takiej wyraźnej różnicy, natomiast wydaje mi się, że zimno-ciepły turbopigment jest jednak bardziej zimny i ma bardziej srebrzystą bazę, no ale oczywiście jest to moje zdanie. A tutaj mamy Puszek, błyskotkę oraz cień Busz z palety w zielone. Także na górze nasz Puszek, czyli bohater dzisiejszego odcinka. Później mamy błyskotkę turbopigment i później kolejną ultra perłę na dole, czyli Busz z palety w zielone. Tak one wyglądają, tak się prezentują. Mam nadzieję, że widzicie różnicę. No i tutaj już się z Wami witam. Siema z rana. No i co? Baza jest to pomadka z Golden Rose, brwi zrobione, także będę zaczynać sobie i zaczynam właściwie od cienia, który zwie się Festiwalowy. No i jak widzicie, kładę go na całą powiekę moim takim ulubionym pędzlem, czyli takim no wklepywaczem, jest to pędzel Zoeva. No i staram się nakładać porcjami, żeby nie nałożyć <laughs> tego cienia za dużo. No i co? Raczej wklepuję. Później zmieniam sobie pędzel na takiego bardziej puchacza, żeby troszeczkę rozblendować sobie te granice. No i tutaj będę manewrować pomiędzy jednym pędzlem a drugim, czyli wklepywaczem lub pędzlem do blendowania. Tutaj widzicie, znowu przechodzę do tego wklepywacza, no i tak sobie, jak wspomniałam, manewruję. Następnie jedziemy sobie z dolną powieką, tutaj zmieniłam pędzel i cień, który stosuję, no to znowu jest to cień festiwalowy. Cały czas jadę, próbuję sobie troszeczkę strzepnąć, no bo osyp był nieznaczny. No i teraz wjeżdża na chatę nam sasanka, która jest podobna do cienia Agat z palety Fiolety, nawet mi się zrymowało. Także jadę sobie z tą sasanką. No i następnie znowu niweluję osyp i teraz sobie kładę, nie, co? Klej! A, klej, cleansing Glota, Body Art Adhesive. No i tutaj zaczyna się dziać magia, bo wjeżdża nam Puszek. Ja nie wierzę, że to jest ultra perła, bo moim zdaniem on zachowuje się... Pył księżycowy, przepraszam, to jest pył księżycowy, on zachowuje się jak turbopigment. No i teraz jadę sobie z Puszkiem. Puszek wjeżdża nam na chatę, jak widzicie, na fioletowej bazie wygląda następująco. No i trochę się staram łączyć te oba cienie ze sobą, czyli pył księżycowy w wewnętrznym kąciku. Później poprawiam sobie troszeczkę cieniem Festiwalowy. No i dalej sobie jadę. No i co? Tutaj jest właśnie Ultra Perła Unikat. Także tak on wygląda. Trochę brązowego, trochę też srebra, trochę stalowości. No i wszystkie razem staram się połączyć, żeby to jakoś wyglądało po ludzku. No i następnie znowu sobie jadę. Troszeczkę chciałam sobie zrobić ostrzejszą krawędź i to jest cień festiwalowy. No i taką malutką kuleczką, moim zdezelowanym pędzlem cały czas sobie jadę. Zmieniam pędzle, troszeczkę tutaj blenduję tę górę, żeby te krawędzie na górze jednak były mniej widoczne. No i cały czas sobie działam na zmianę z jednym pędzlem, z drugim pędzlem, poprawiam sobie zewnętrzny kącik. Cały czas tutaj jadę z cieniem, z ultramatem, czyli z cieniem festiwalowy. No i poprawiam też troszeczkę sasankę. No i jak widzicie, teraz wjeżdża biała kredka, to jest kredka z Pierre Dene, która już ma x lat, nawet nie pamiętam skąd ją mam. No i teraz tutaj co się będzie działo, nakładam sobie patyczkiem cień sasanka. Wiem, że to dla niektórych jest widok nie do przejścia, no ale ja noszę soczewki od wielu lat, także jestem przyzwyczajona do takiego działania. No i lepiej mi się te cienie jednak utrzymują na tej metodzie, którą wspomniała jedna z Was, także dziękuję bardzo jeszcze raz. No i tutaj sobie jadę z tą sasanką. Więc cały czas sobie dokładam, dokładam, dokładam ten kolor, aż będę zadowolona. Jak widzicie, ładnie on podkreśla zieloną tęczówkę, troszeczkę sobie rozblendowuję tutaj te kolory, no bo chciałabym, żeby jednak jakoś to wyglądało, prawda? No, także cały czas działam z tym puchatym pędzlem, na którym chyba nie było wcześniej żadnego cienia. No i zaraz pokażę, co jeszcze uczestniczyło w dzisiejszym makijażu. Tusz Burlesque, eyeliner z Eveline, następnie pomadka z Avonu, matowa, później puder z Lovely, mój ulubiony Creme BB oraz konturownia. No i tak wygląda skończony makijaż. Przykleiłam także rzęsy, z którymi się niemiłosiernie dzisiaj męczyłam, no ale jakoś mi się to w ostateczności udało i makijaż wygląda tak. Jeszcze spójrzmy sobie, jak wygląda on z bliska, no i podsumujmy sobie te wszystkie cienie. Jak widzicie, przedostatni rząd, unikat, następnie Puszek, pył księżycowy, festiwal, nie, sasanka oraz festiwalowy. Moim zdaniem wygrywa tutaj zdecydowanie Puszek, jestem nim zachwycona, natomiast wszystkie cienie spisały się dobrze. Ja już się z Wami żegnam i dziękuję Wam za dzisiaj. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!